No dobra, już.
Jestem. Chyba będzie na nowo. Cześć, witam was tutaj. To nie ja, to jest kolejny, no pierwszy odcinek z serwera fajnego.
Na start dostajecie
100 tysięcy grzybów. Tak. Patrzcie.
Widzicie? Nieśmiertelka za hajs.
Czekajcie. O, widzicie? Trafiłem się. Tak, tutaj już prawie wszystko porobiłem. Kurwa. Dobra. Coś chyba w szybie porobiłem. Nie, to dojdziemy do...
Gdy
O kurwa, tutaj bestii mi brakowało. No to macie też bestię na odcinku. Ile jej zabrałem? No.
Tak, gildię mam.
Tutaj to jest
Nie wiem.
Razy grzyby.
I teraz robimy lochy.
Tak, patrzcie. Jakieś gówna mnie będą wypadać, to tutaj setting poziomu. No to was
Może nudzić.
Nie, nie, bo mogę zdobyć. No nie wiem. Dzięki temu, patrzcie.
Oni przy... Dobra.
Dziesiątka będzie moja.
Ale że taką easy.
Tak.
To jest easy. Ludzisko. Oni mówią, że to jest serwer easy normal. Przykro mi, to jest easy. Dobra. Przy 164. Patrzcie. Wow, 10k. 770.
Czy jakoś tak.
Tak. Nie będzie kamerki, będę taki zły.
I będziecie się mogli ze mnie pośmiać.
Dobra.
Zobaczmy tutaj.
Kurwa mać. Tutaj, tak?
Dałem. Ja wiem chyba dokąd.
Ty nie dam rady.
Dotąd.
Patrzcie. Proszę bardzo.
12k. Dlaczego nie zaczyna o E Astarosa się już niedługo będą. Dobra. Maguś. Lepsze je. Patrzcie, tak się wyposaża.
Ojej.
Tych dzieci.
Czy ja włączyłem podstawę?
Dobra, i wszystko wrzucamy tu.
Ja pierdolę.
Nie wiem dlaczego.
Mnie wyjebuje.
My sobie bez nagrywania
Robiłem to, nic się nie działo w ogóle, wszystko norma, wiecie.
Wiecie jak to ja.
I co, lecimy dalej, lecimy, lecimy, lecimy. Ale starcie Starosy.
Patrzcie. Widzicie, on ma mnie na hita. O no.
Ta minuta już.
Ta minuta trochę.
Zajebiście by było.
Dobra, i teraz patrzcie. Zada mi... A nie, ja... Jak zrobię do tego. Tutaj. Ten. Tam gdzie będę miał.
Kurwa.
Nie, tu będę miał maksa. To...
Tylko to robimy.
Gdybyście dali, nie wiem, 10 łapeczek w górę. Jak niektórzy mnie mogą 6 łapek w górę, w dół, to ja poproszę 6 łapek w górę. Tak dobrze się słyszy. 6 łapek w górę.
No kurwa, net.
Tak, jest 8.
12:40.
5, wy to dostaniecie koło 20. Nie wiem dokładnie. To zależy, ile mi się
Będzie renderingował w jedną i w drugą stronę.
Bo na przykład mi się może renderingować pół godziny, a może nawet do 3, 3, 4.
Godzin.
Tak. Maszyna rozwaliła.
Tak, to jest ich fantasy.
No widać, że jakiś mi tam damage. No, te 200.
Co na poziomy robią? Dół, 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 dół.
Lepsze. No. I wszystko
Wyjebać niepotrzebne.
I minimalnie
To był jeden poziom.
Jakbym tylko miał jakiś kręg. Niektórzy mówią, że...
Takie nie dam rady życia wypić.
A ile
Bo ten
odcinków u Taksiego? 15% jego widzów. To co to są? To jest sam Shake. To dlatego on chce ciągle dawać na S, na W9. Ja czekam na lepszy serwer. Wiedziałem, że to wygram, dlatego powiedziałem. Ej!
Toksyczne żyło.
Ohydny gremlin.
Jep, jep.
Mogę ich
Rozpierdalać, nie.
Nie pamiętam.
Tam jak się dokładnie nazywało.
A pobiorę sobie.
I przy nagrywaniu, przy graniu.
Dobra, jest. Jak się wyrobię przed 10 minutami, to dostaniecie jeden w gratisie. Pasi? Pasi wam to? Jeden rożek. Myślicie? O, sobie kłamię.
A nie.
No.
Tak. I tutaj.
Patrzcie, na hita schodzą.
Ten.
Ło, koksu.
Na dwa.
Jak się podszkolę?
Będę miał większy damage.
Mówię o lepszej
To oczywiście. O, fajne, fajne.
Fajnie. Tylko dlaczego kurwa weźmiesz na klejnot? No ja się pytam.
Kurwa. No. Dobra.
A ja czuję, będzie lepsze.
Wszystkie rzeczy do śmieci mogę. Czyli
No.
To sobie zostawię, bo jak mi się przyda. Nie, rękę, to będzie git.
Ale to jest... Patrzcie.
Nazwę ręczka.
Szczęście to wiecie, to sobie wsadźcie kurwa w dupę.
No.
Siła Dragona. O, czarny wręcz. No jest. Lepiej, że to
I patrz.
No ja mogę wejść.
To mogę sobie wyrzucić to też. No wszystkie pozwolę. Patrzymy. Ręczka do naszej jeszcze wykrzesło. O, dobra, i dla naszego Barbara. Ja jemu zamiast...
Dobra, i tu jeszcze
Tylko się nie wyrobiliśmy czwartą. Fuck you.
I teraz macie. No, zadaje mi po 81k, ja po 380.
Dobra, patrzcie. O, nową. No, nowe. A może jakieś. Dobra.
Co za wykurwiająca luźna. Wy jeszcze mam jakąś? Macie? Macie zameczku? O chuj. Ktoś liczył, ile poszło grzybów? Dobra, teraz naszym ziomkom rozdajemy poziomki. Jutro się postaram mieć 20 centymetrów. Obiecuję wam to. A niektórzy... A, obiecanki cacanki, haha. Dobra, dzięki za oglądanie, dajcie komentuj, subskrybuj. Pozdrawiam Pawła Surę. Jeszcze tam jednego Miśka czy jakoś tak? I moją... No... Staram się o nią. Można powiedzieć, że dziewczyna Wiktoria. Zaraz.